Ze wszystkich stron, także ode mnie, ciągle słyszycie o tym, że należy pokochać siebie. Wielu z Was na pewno potrafi zrobić takie ćwiczenie jak mówienie do siebie kocham Cię. Niektórzy nawet mogą robić to przed lustrem. Czasem jest to nawet już tak wyrobione dobrze ćwiczenie, że staje się nawykiem, mówicie to z lekkością, z łatwością, a pomimo tego w życiu cały czas nie wszystko funkcjonuje tak, jak powinno. I w którymś momencie trafiacie do nauczyciela, który wam mówi, no ale ty nie kochasz siebie, a w każdym razie nie do końca. Wielokrotnie powtarzam, dzisiaj chcę Wam o tym przypomnieć, że miłość do siebie, czy też wysokie poczucie własnej wartości jest pojęciem bardzo szerokim. Oznacza to, że my możemy trochę siebie kochać, a trochę siebie nie kochać. Możemy umieć mówić do siebie, że siebie kochamy, tak? Że jesteśmy wspaniali. Możemy osiągać różne sukcesy, na przykład w pracy, tak? Możemy zarabiać nawet duże pieniądze, a jednocześnie mogą być takie obszary naszego życia, w których coś nie działa. Na przykład wchodzimy w problemy z naszymi dziećmi, czy z naszą rodziną, czy z naszymi przyjaciółmi. Albo przyjaciel zarzuca nam, że go oszukujemy, że jesteśmy nielojalni. I w pewnym momencie zastanawiamy się, no to jak to jest? No to tutaj niby wysokie poczucie wartości w pracy, bo mnie doceniają, a tutaj w rodzinie cały czas mnie traktują tak jak kogoś gorszego. Czyli zobaczcie, nasze poczucie własnej wartości, ono nie układa się równomiernie we wszystkich obszarach życia. Można czuć się na przykład fantastycznym specjalistą w pracy, w jakiejś dziedzinie i to nasze poczucie powoduje, że tam rzeczywiście to wszystko działa i jesteśmy nagradzani za swoją pracę. Natomiast w domu możemy czuć się gorsi. Ciągle słyszymy krytyczne słowa od dzieci, od partnera, czy od rodziców, czy od kogoś jeszcze innego. I zastanawiamy się, jak to jest. No to jestem dobra czy niedobra? No to moje poczucie wartości jest wysokie czy niskie? W różnych obszarach to może działać różnie, dlatego bardzo ważne jest, kiedy pracujecie z podnoszeniem poczucia wartości, żeby objąć tym wszystkie obszary swojego działania, swojego funkcjonowania. Jednym z najlepszych ćwiczeń, które często Wam polecam, jest to wypisywanie swoich pozytywnych cech. I zawsze Wam przypominam, żeby w tych pozytywnych cechach umieszczać pojęcia ze wszystkich obszarów życia.
Czyli oprócz tego, że piszemy o swoich zdolnościach i umiejętnościach, piszemy także o tym, że jesteśmy atrakcyjni zewnętrznie i wymieniamy jakieś tam elementy naszego wyglądu. Ale oprócz tego możemy też napisać, że jesteśmy właśnie czy dobrą żoną, czy dobrą matką, czy dobrze gotujemy, czy wspaniale potrafimy dogadać się z naszymi dziećmi i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie elementy składają się na całość naszego życia. I jeśli my wymieniamy takie właśnie pozytywne cechy ze wszystkich obszarów naszego funkcjonowania, to my podnosimy energię we wszystkich tych obszarach. To jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać. Myślę też, że wielu z nas jakby czuje, że w niektórych aspektach życia czują się kochani, czują się doceniani, mają na przykład dobrych, sprawdzonych przyjaciół, ale nie mogą dogadać się z partnerem. Czyli tak jakby tu działało, a tutaj nie działało. To jest też kwestia tego, że czasami to nasze poczucie wartości, ono po prostu istnieje, ale nie jest wystarczająco wysokie. I tu znowu, gdybyście mieli sobie to wyobrazić, to pamiętajcie, że miłość do siebie nie jest zero-jedynkowa. To nie jest tak, że albo ją mamy, albo jej nie mamy. Można jej mieć trochę, można jej mieć trochę więcej, można jej mieć jeszcze więcej, a można jej mieć bardzo dużo i można mieć bardzo, bardzo dużo, tak? Jesteśmy różni i mamy różne poziomy tej miłości. Właśnie, wyobraźcie to sobie jako poziomy, tak? Jakbyście zobaczyli taki słoik napełniony wodą. Może być trochę na dnie, 2 cm, może być 5 cm, może być 10, a może być pełny słoik. Z naszą miłością do siebie też tak jest. Im jej mamy w sobie więcej, tym lepsze mamy życie, tym więcej dobra do swojego życia przyciągamy, tym więcej miłości przyciągamy, ponieważ miłość przyciąga miłość. A więc warto mieć ten symboliczny słoik rzeczywiście wypełniony. Natomiast uczciwie Wam mówię, to jest trudne. Niewiele osób na świecie ma ten słoik rzeczywiście tak maksymalnie wypełniony. Dużo ludzi pracuje z poczuciem własnej wartości, dużo ludzi robi rozmaite ćwiczenia, dużo ludzi się tego uczy. Ludzie są tego świadomi, dbają o ten temat i dlatego wypełniają te swoje słoiki na przykład w 3/4 albo nawet jeszcze więcej. Natomiast nie jest łatwo wypełnić go w pełni, ponieważ my cały czas jesteśmy poddawani rozmaitym doświadczeniom. Nasze życie przynosi nam różne niespodzianki i od czasu do czasu ta energia, w ogóle nasza energia nam spada i pojawiają się takie doświadczenia, które są trudne, trudne, takie, które zabierają nam pewność siebie, wiarę w siebie, takie, które pozbawiają nas właśnie tego przekonania o tym, że jesteśmy doskonali. Każde takie zwątpienie to tak jakby właśnie trochę z tego słoika uciekło tej miłości. W związku z tym to jest też coś, co trzeba stale pielęgnować, z czym trzeba stale pracować.
I tutaj przypominam, bo czasami bywa tak, że my skończymy jakiś kurs, skończymy jakieś szkolenie na ten temat, na temat kochania siebie, podnoszenia poczucia własnej wartości. Przez 2 tygodnie porobimy rozmaite ćwiczenia, czujemy się świetnie. Oczywiście ta piękna miłość, która nas wypełnia, jakby promieniuje na świat, przyciąga do nas wspaniałe wydarzenia i zostawiamy to wszystko, tak? A tego zaczyna ubywać, to zaczyna uciekać, tak jak kwiat, który nie jest podlewany. No, ziemia zaczyna wysychać w doniczce, nic na to nie poradzimy. I nagle po 2 miesiącach okazuje się, że ludzie nas znowu gdzieś tam zaczepiają i znowu mamy takie wskaźniki, które wyraźnie jakby pokazują, że no nie kochamy siebie, że nasze poczucie wartości jest niskie i znowu trzeba popracować. Ja uważam, że lepiej pracować systematycznie, na przykład raz w tygodniu, czy raz na 2 tygodnie, w zależności od tego, jakie są wasze odczucia. Natomiast trzeba to robić stale. Trzeba to robić stale, tak jak stale podlewamy kwiatki. Nie możemy kwiatków podlewać przez 3 miesiące, a potem powiedzieć, no dobra, to za 2-3 miesiące do was wrócę i znowu was będę podlewał. No właśnie, z miłością jest tak jak z kwiatkiem, trzeba podlewać. Miłość do siebie, pamiętajcie, jest fundamentem szczęścia w naszym życiu. Warto ją pielęgnować dla własnego dobra. I pamiętajcie, że systematyczna praca z podnoszeniem poczucia własnej wartości zawsze przynosi dobre efekty.